To chyba się już stanie moim elo velo. Dzień dobry. Jadymy? Siema, Krzysiu. Wyspany? Tak troszkę tylko. <laughs> Nie zdążyłem.
Gotowość treningowa ja.
Nie, to długa startuje.
A wy średnia czy długa jesteście? Długa. Dobrze.
Do zobaczenia, powodzenia! Spokojnie wyjedźcie, zaraz będzie teren. Powodzenia!
Ejo. Dzięki, dzięki również. Ej.
Ciśniemy, nie?
Pomału. Nie ma się co spieszyć, bo to daleko. Nadzieję.
Ogień, ogień, jazda! Powodzenia! Zero reakcji, nieważne. Nawet nie miałem czasu się przywitać na starcie, ja jakoś tak się zamotałem z rana. A przed chwilą spotkałem kolegę, który łańcuch zgubił. Spinka mu spadła, pękła czy coś. Ja na szczęście wożę ze sobą zawsze, jedną przynajmniej. I żeśmy szybki serwis zrobili, pognał dalej. A ja korzystam z okazji. Kawka, chociaż plan był dużo później. No to ile? 15 km dopiero. Elo, ciśnij tam! Jademy! Au! <laughs> Popędziła Wataha. Zielony mnie dzisiaj nie złapał, mogę sam. No, mam nadzieję, że kolega z awarią dojedzie do mety. Podobno o podium walczył. Pozdrowienia przy okazji, jak mnie oglądasz. Heja.
Świetnie to wygląda, kurde. Z górki, pod górka i tyle rowerzyków jedzie. Au! Niech będzie przeklęta grawitacja. Starachowice City. Dawno temu tu byłem. Nie pamiętałem, że już taki ładny dworzec mają nad zalewem. Ładnie, ładnie.
Jakaś kotwica. Raport pogodowy. Pozdro wagabundowy. Jak widać, 3 stopnie na Garminie. Zachmurzenie pół na pół. Można powiedzieć nawet 1/3. Tylko ten wiatr. Gdyby nie ten wiatr, to by było ciepło. Właśnie chwalimy tutaj organizatora Mateusz, jak zwykle niezawodnie. Niezawodnie. Przed chwilą był odcinek Będziesz wył, no i trochę żeśmy tam pomarudzili. Ale teraz? No mamusiu elektryczno. I ojcze wielkanocny. No nie, ojcze. No. Pan Paweł mnie dogonił, bo stanąłem na jedzonko. I lecimy sobie do pit stopu razem.
Na placka.
A co? Ciekawe, co tam dadzą dobrego. Ale piwo zero musi być. Piwo zero musi być. O! No, także na razie meteorologowie niech się schowią. Proszę. Myślę, że będziesz na nogę, kurwa. Dobra, dobra, już się nie popisuję.
Nie? Więcej nie potrafię.
No, jednak zakręcimy pomalutku.
Twój ojciec Mateusz to chyba z miotłą leciał.
No, prawie że, prawie że. A widziałeś tego?
Nie?
No, w krótkich spodenkach zapierdziela.
A tak, widziałem.
O, mówi, zapomniał długich spodni. Ja pierdziu, to jeszcze było zwykłe jakiekolwiek nałożyć. Kurde, przecież to... Farta, żeby spotkać po drodze ABC na kołach. Kurwa, dziecko ucieszone.
Zeróweczka.
10 km do pit stopu, a ten browara, kurde.
Sam mówiłeś, nie krzycz, bo się zatrzyma.
No i się zatrzymał.
O, super gość.
Ładnie, ładnie. Znowu biuro turystyczne Wataha zabrało nas w Świętokrzyskie, tym razem inny kierunek.
Gdzieś tutaj niedaleko poprzednia trasa też przebiegała. Ale w tym miejscu jeszcze nie byliśmy. Ej, ładnie jest. Trochę to lepiej, ale jeszcze do ujebów to tu daleko. Nie, dzięki. Nie mam maczety. No ale patrz, kurde, jak ta dróżka fajnie wygląda i prosto do lasu. Kurde. Mniodzio. Mamy pit stop. Mamy pit stop. Ja tak nie umiem ładnie. Boczura walnąć na kole.
Ale fajnie. Człowieku, jedzie auto, patrzę. ABC. Jak to było?
ABC sklep na koła.
Sklep na koła. Piwo! Piwo! Facet się zatrzymuje. No to wytrąbiliśmy.
Wyjebać.
Dziękuję.
Ja jeszcze raz dziękuję.
Daj, kurde, wyjebać mam.
O kurde.
Pizza jest margarita, i krem z pomidorem.
A.
Oj, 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 oj.
Znaczy i czy albo albo. O, zajebiście. Właśnie miałem pytać. Gdzie jedziesz?
Chyba tu.
A ja tu. No nie gadaj, znowu pod górkę, tam prosto tam. 123. Nie, w prawo.
Widać, co tu się stało? Jeszcze pół godziny temu było tak pięknie, a teraz to dopiero jest pięknie. Przyszło obiecywane załamanie pogody. Wiało od rana, ale teraz z tym śniegiem to dopiero jest ciekawie. Pięknie, ładnie. I w ogóle.
No, może oklepane, ale lubię, jak tak świeci z boku. Ładnie. Śnieżyca przeszła szybko na szczęście. Wymroziła. A teraz się jedzie znowu świetnie. Powoli, ale jak zawsze powoli. No, zaczynam myśleć, czy warto. Czy warto tą długą trasę męczyć. Ale dojadę do pit stopu za jakieś 12 km. To pomyślę jeszcze. Zamek Krzyżtopór jeszcze po drodze będziemy mijać. Tam z dwoma kolegami, Kamil i jeszcze jeden. Mijamy się tak co chwilę, jeden trochę wolniej, drugi trochę szybciej. I na zmianę. A jest okej, nie? W Świętokrzyskim. Jedzie, jedzie. Oj, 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 nie szalej. Pojazd. I wspomniany wcześniej Krzyżtopór zamek. Ruiny chyba bardziej. Podobno i tak warto odwiedzić. Ale chyba nie dzisiaj.
O, tu dopiero będzie go ładnie widać. Dopiero tutaj. No, musiało robić wrażenie, jak było w oryginalnym stanie. Dobra. Ach. A, proszę. A chyba obiektyw trochę zmazany. No, ładnie, ładnie. I znowu śnieg! Piękna wiosna tej zimy. Czy jakoś tak?
Jesteś ostatni i nie masz siły biec, nie widzisz stawki, gdzie ten ostatni? Nie warto, nie liczy się, nie warto, nie liczy się, nie warto.